Za chwilę odsłuchają Państwo kolejnej audycji podcastu Mateusza Grzeszczuka Podróż bez paszportu. Jeżeli interesuje Was świat, to nie mogliście lepiej trafić. W tym programie najważniejszy jest gość, ekspert, który dzieli się swoją wiedzą i to ma realny wpływ na nasze życie. Nie zapomnij wspierać audycji na Patronite i podzielić się nią z innymi. Zapraszam.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry wszystkim słuchaczom. Po drugiej stronie Helena Krajewska z Polskiej Akcji Humanitarnej. Rozmawiamy o sytuacji na Bliskim Wschodzie. Kłaniam się nisko, dzień dobry.
Dzień dobry.
Drodzy Państwo, zapraszam serdecznie również do materiału Rzeczpospolitej, który ukaże się być może w najbliższą sobotę. Tam rozmawialiśmy o sytuacji w strefie Gazy z jedną z autorek reportażu i ona relacjonuje z rozmów z Palestyńczykami, z tymi, którzy też zdołali uciec z tego piekła na ziemi. Ważnym też, i nie zapominajmy o tym, sytuacja na zachodnim brzegu jest tak samo ważna, jak to, co się dzieje w strefie Gazy. Strefa Gazy odmieniana przez wszystkie przypadki, a często zapominamy, że można mówić o eskalacji przemocy porównywalnej do tej w strefie Gazy, tylko że ona się dzieje nieustannie, nie tylko od ostatniego tego 7 października 2 lata temu. Na początku chciałem zapytać tak formalnie, bo byłaś, widziałaś, kto kontroluje dzisiaj zachodni brzeg? Formalnie i faktycznie, jaką rolę odgrywa tam autonomia palestyńska, jako izraelskie wojsko? Bo słyszałem o tym, że ta granica jest przesuwana. Była strefa A, B, C, dzisiaj strefa B. Raczej pełni tej strefy już jest przesuwana ta granica, gdzie wojsko izraelskie no, jednak ma coraz więcej do powiedzenia. Heleno.
No, przede wszystkim zachodni brzeg dalej się dzieli na strefę A, B, C. Jak to jest w ogóle <laughs> w życiu praktycznie, to już inna kwestia, ale strefa A i B to mniej niż strefa C. Strefa C zajmuje 60% zachodniego brzegu. Strefa A to są zazwyczaj duże miasta i okolice, które znajdują się pod kontrolą autonomii palestyńskiej, jeśli chodzi o kwestie bezpieczeństwa, ale i takie cywilne, administracyjne. Strefa B, tam nadal jest ta kontrola cywilna, ale nie ma już od strony bezpieczeństwa. W strefie C niestety nie ma tej kontroli ze strony autonomii palestyńskiej. Za to są ogromne problemy właśnie z ciągłym przesuwaniem tych granic, płotów, checkpointów, bram, z ciągłym też zabieraniem tej przestrzeni życiowej Palestyńczykom i Palestynkom, czy to jeśli chodzi o w ogóle miejsca do życia, do pracy, do wypasu bydła, do zbierania plonów, na przykład właśnie przez niszczenie czy odcinanie dostępu do gajów oliwnych. Więc tak wygląda w tym momencie zachodni brzeg, poprzecinany ciągle jakimiś płotami, przeszkodami ziemnymi z kamienia, checkpointami, pod kontrolą I jest bardzo trudnym miejscem do życia, chociaż nie mówi się o tym, tak jak wspomniałeś, nie mówi się o tym za wiele w tym momencie, bo wszystkie oczy zwrócone są na Gazę i słusznie, ale tam też trwa taka cicha tragedia.
To znaczy każdej nocy, czasami każdego dnia po prostu znikają ludzie. Aresztowani przez służby bezpieczeństwa Izraela, palestyńscy policjanci nie mają zbyt wiele do powiedzenia. Właśnie z tego, co z moich relacji na zachodnim brzegu. Dochodzi do tragedii, morderstw, no i ciche takie przyzwolenie świata zachodniego. Podpowiedz mi proszę, czy tam czuć strach na zachodnim brzegu?
Tam czuć bardziej zmęczenie, frustrację, tam czuć ten brak perspektyw na zmianę sytuacji, a raczej pewność, że sytuacja może się jedynie pogorszyć. Też jest taka zasada, o której mi mówili Palestyńczycy, Palestynki, że jeśli w strefie Gazy dzieje się lepiej, to na zachodnim brzegu będzie gorzej, ale oni nie są z tego powodu źli na mieszkańców strefy Gazy. Wręcz przeciwnie, mówią, możemy stać na tych checkpointach godzinami, możemy poddawać się kontrolom. Jeżeli trzeba się będzie przemieścić, to się przemieścimy, ale najważniejsze, żeby ta pomoc dotarła właśnie do strefy Gazy w tym momencie, więc po 9 października i w kolejnym tygodniu było bardzo, bardzo dużo radości, takiej spontanicznej, takiej też cichutkiej nadziei na to, że uda się wreszcie dotrzeć z pomocą tam na miejsce i wśród organizacji palestyńskich, i wśród zwykłych ludzi, naprawdę. Też oczywiście pamiętajmy, że częścią tego dealu, tego porozumienia było to, że z więzień wyjdą palestyńscy więźniowie. Jak się okazało, niektórzy jednak zostali czy będą deportowani poza zachodni brzeg, czy poza strefę Gazy. Ale jednak dalej wrócili ludzie czasem po 17 latach, znam takie przypadki. Też w tych więzieniach siedzą osoby, które były aresztowane jako niepełnoletnie. A też wspomniałeś o tej skali przemocy, takiej cichutkiej, o której nie słyszymy. Ja spojrzałam w statystyki. Po 7 października 23 roku życie straciło ponad 1000 osób właśnie w zachodnim brzegu, z czego tak naprawdę 1/5 to były osoby poniżej 18 roku życia w różnego rodzaju incydentach, właśnie aktach agresji, podczas podpaleń, podczas ataków, ale też w tym roku od stycznia życie już straciło blisko 200 osób i znowu ta sama reguła, znowu 1/5 tak naprawdę są osoby, które nie ukończyły 18 roku życia. Patrzyłam też w ostatnie incydenty, w ostatnich dniach dosłownie mamy podpalenia gajów, podpalenia samochodów i domów, zniszczenie tego miejsca, z którego ludzie już uciekli, z którego się przemieścili, aresztowania, naloty na nawet miejscowości, które są położone tuż koło Jerozolimy, więc jest tego bardzo, bardzo dużo. Zakończył się teraz sezon zbioru, czy kończy się sezon zbioru oliwek. Podczas tego sezonu zawsze jest bardzo, bardzo dużo incydentów i jest ich coraz więcej.
Mhm. Drodzy Państwo, czyli rzeczywiście to jest tak, że sytuacja w strefie Gazy też w jakiś sposób wpływa na te relacje, na tę reakcję działania Palestyńczyków na zachodnim brzegu. Czyli rozumiem, że życie codzienne Palestyńczyków w ostatnich miesiącach w kwestii przemieszczania się, pracy, dostępu do służby zdrowia czy edukacji to diametralnie się zmieniło, czy to jest cały czas powolne zacieśnianie się tej pętli?
Nie jest powolne, nie jest powolne, ono bardzo przyspieszyło. Ja rozmawiałam z przedstawicielami OCHA, to jest takie biuro do spraw koordynacji pomocy humanitarnej ONZ, którzy pracują na miejscu właśnie w zachodnim brzegu, też w Jerozolimie. I oni zwrócili mi uwagę na fakt, że od 23 roku przybyło <laughs> kilkaset checkpointów, kilkaset bram, kilkaset tych przeszkód na drodze. Ale my rozmawiamy tak trochę teoretycznie, prawda? Trudno nam sobie to wyobrazić. To wyobraźmy sobie tak, jest miasto i z niego załóżmy takie niewielkie miasteczko. I z niego jest 5-6 bram wyjazdowych. Wyobraźmy sobie, że jedna z tych bram nie była otwarta przez 2 lata od 23 roku. Po zawieszeniu broni, ogłoszeniu zawieszenia broni, nagle przez kilka dni były zamknięte wszystkie bramy. I tak naprawdę nie można się wydostać z tego miasta. Mimo że miasto nie znajduje się w strefie C, to i tak nie można było się z niego wydostać. Albo jeżeli chcemy gdzieś wyjechać na godzinę, załóżmy 8:39 rano z Ramallah, z bardzo dużego miasta na zachodnim brzegu, nie wyjedziemy tym checkpointem, który akurat byłby dla nas idealny, bo chcemy jechać na południe, załóżmy do Hebronu. Nie, musimy jechać na północ, objeżdżać przez 30-40 minut, żeby znaleźć się w tym samym punkcie, tylko po drugiej stronie bramy. A dlaczego? Bo checkpoint otwiera się dopiero o 8 rano, ale kolejka do niego będzie ogromna. Więc to są takie codzienne, codzienne zastanawianie się nad tym, która brama będzie otwarta, dzwonienie do ludzi, ej, widziałeś, czy to jest otwarte? Ten checkpoint działa? Nie działa? Dobrze, tu zawalono kamieniami? Dobrze, to trzeba objechać. Możesz mnie poprowadzić? I pół godziny na słuchawce tylko po to, żeby tak naprawdę przedostać się z punktu A do B albo wydostać się z tego punktu A. To jest takie codzienne utrudnienie. Znam osoby, które żeby dojechać na uniwersytet, czy tam do centrum szkoleniowego właśnie w Ramallah z Nablusu czy Dżeninu, wstają tak naprawdę o 4, 5 rano, a zajęcia mają dopiero po 8, bo nigdy nie wiedzą, co się wydarzy. I tak codziennie. Dlatego też ten dzień pracy jest o wiele krótszy tak naprawdę, bo wiele osób musi wcześniej dojechać i potem dojechać, czasem nawet 4 godziny do miejsca, do którego normalnie jechałoby się 50 minut.
Mhm. Czyli jak słucham ciebie, to mam wrażenie, że jakby to można powiedzieć, można mówić o jakiejś cichej zmianie statusu zachodniego brzegu z terytorium okupowanego w kierunku faktycznej aneksji.
My jako organizacja humanitarna nie zajmujemy się kwestiami politycznymi. Mówimy o ludziach, więc dla mnie nie ma znaczenia, jak formalnie nazywa się to terytorium i jak formalnie zostaną ustalone kwestie dotyczące podziału linii demarkacyjnych. Najważniejsze jest to, w jaki sposób odpowiedzą za to i na to ludzie. No tutaj jest ogromny problem i musimy zwrócić uwagę na to, że ja mówię o niedogodnościach, jeśli chodzi o przemieszczenie się na uniwersytet czy do pracy, ale przecież to też są na przykład karetki, to też jest pomoc medyczna, to też są straże pożarne, to jest przy wszelkiego rodzaju właśnie sytuacji emergency, która wymaga pomocy natychmiastowej, to jest ogromnym, ogromnym utrudnieniem. I też są społeczności, które są dosłownie odcięte od świata, bo wybudowano mur, bo postawiono bramy, bo obok są osiedla, które tam powstały najpierw jako takie malutkie kilka blaszanych domków, kilka przyczep, a potem rozrosły się, zajmując sąsiednie wzgórza i te osoby są po prostu odcięte od podstawowych usług. To jest dla nas najważniejsze, żeby dotrzeć do nich z pomocą.
I właśnie, co to za pomoc w takim razie, czego najbardziej potrzeba i jak działa Polska Akcja Humanitarna?
My pracujemy w imię naszych zasad, że warto pracować zawsze z lokalnymi ekspertami. Pracujemy z taką lokalną organizacją Palestinian Medical Relief Society, PMRS, która jest wiodącą organizacją w zakresie udzielania pomocy medycznej przez kliniki mobilne. Mają też swoje stacjonarne kliniki, my kilka wyremontowaliśmy, ale najważniejsze są te zespoły klinik mobilnych, które dojeżdżają do miejsc, gdzie nie ma dostępu do pomocy medycznej. Czyli dajmy na to, jest właśnie ta odcięta od świata dosłownie społeczność, która mieszka, no podajmy tutaj przykład, na południu zachodniego brzegu w regionie Masafer Yatta, pustynny, nawet widać tam tę linię demarkacyjną, ten mur. W każdym razie nie mają możliwości dojechania do najbliższego szpitala, mimo że nie jest daleko, nie mają pieniędzy na prywatne kliniki. I tam dojeżdża raz w tygodniu czy raz na 2 tygodnie, w zależności od wielkości obszaru, klinika złożona z zazwyczaj ginekolożki, internisty, położnej, pracowniczek medyczno-społecznych, psycholożki, może to być też dentysta na przykład. Te osoby świadczą za darmo pomoc medyczną, przekazują też lekarstwa, na które normalnie po pierwsze nie można by po nie pojechać, po drugie nie byłoby stać tych osób, zwłaszcza osób z takimi przewlekłymi chorobami. Robią sesje uświadamiające, na przykład teraz jest miesiąc, prawda, Pink October, związany z wykrywaniem raka piersi i tego dotyczyły sesje, w których ja brałam udział. Też pierwsza pomoc, czyli zapewnianie tej wiedzy, bo nie ukrywajmy, że społeczności lokalne to są ci first responders, to są ci, którzy będą jako pierwsi odpowiadać na sytuację kryzysową, natychmiastową, więc otrzymują od nas zestawy pomocy natychmiastowej i wiedzę, jak ich użyć.
I wiele, wiele innych takich mniejszych działań, ale najważniejsze, że pokazują tym społecznościom, że ktoś jest i ktoś do nich przyjedzie i ktoś im pomoże. I my finansujemy działania 4 takich zespołów mobilnych, które łącznie docierają do 30 kilku miejscowości właśnie w całym zachodnim brzegu, ale głównie, niemalże wyłącznie w strefie C, bo to tam największa jest potrzeba. I oczywiście tych potrzeb jest o wiele więcej. Jest ogromny kryzys gospodarczy na miejscu, brakuje pracy, brakuje perspektyw dla młodych osób. Jest ten problem, o którym wspomniałam, podstawowy, czyli przemieszczania się, czyli odcinania dostępu. Jest problem przemocy ze względu na płeć, czy gróźb wobec często kobiet w społecznościach, tych, które są zmuszane do ucieczki. Więc jest też tak bardzo dużo tego stresu, niepewności i to wszystko wychodzi potem w badaniach, to wychodzi właśnie w zwiększonej liczbie przypadków zawału, w tym nadciśnieniu wykrywanym. No i jeszcze dodatkowa kwestia, o której warto wspomnieć, to dostęp do czystej wody, a raczej właśnie dostęp do zanieczyszczonej wody. W wielu z tych społeczności brakuje dostępu do czystej wody i stąd różne choroby. Oczywiście nie w takim stopniu jak w strefie Gazy, w której mamy do czynienia z katastrofą humanitarną, ale jednak jest to pogłębiający się problem.
Tak, drodzy Państwo, to jest duży problem, jeżeli chodzi o z tą wodą, bo o niej się zapomina. Izrael przez wiele lat realizował projekty irygacyjne czy hydrologiczne. To woda dzieliła, Izrael kontrolował zachodni brzeg, można było mówić kroplą po kropli, bo to nie jest kwestia klimatu, tylko granice, trochę wpływy. Czy kiedy wspominasz o Jordanii, o zachodnim brzegu Jordanu, o Ramallah, Hebronie czy Dżeninie, mówimy o miejscach o pozbawionych wody, mówimy o miejscach pewnie, w których woda jest po prostu reglamentowana też, tak? Przez człowieka, od kiedy izraelska spółka jest taka chyba, o ile dobrze pamiętam, Mekorot, kontroluje główne źródła w regionie. Nie na mocy w ogóle porozumień z Oslo Palestyńczycy mieli formalne prawo do korzystania z części zasobów, ale w praktyce, rozumiem też to widzisz, są zdani na izraelskie dostawy. Około 80% wody ze wspólnego systemu trafia do Izraela i do osiedli żydowskich na zachodnim brzegu, a tylko 20% do Palestyńczyków. W liczbach wygląda to jeszcze bardziej w ogóle brutalnie, bo przeciętny mieszkaniec izraelskiego osiedla zużywa sobie 300 litrów wody dziennie, podczas gdy Palestyńczyk według danych WHO 70 litrów. Tutaj ludzie nie mogą podlać swoich ogrodów, upraw, gdzie po drugiej stronie robią to dosłownie kilka razy w tygodniowo, a po drugiej stronie tak naprawdę rośnie sobie izraelski trawnik, ładny, przystrzyżony, najlepiej codziennie podlewany.
To widać, kiedy się jeździ. W ogóle Palestyna jest bardzo górzystym, tym, w ogóle te rejony, które obejmuje zachodni brzeg, są bardzo górzyste, są w zależności od tego, o której części zachodniego brzegu mówimy, ale raczej są to takie wyschnięte wzgórza. Ale gdzieniegdzie właśnie pojawiają się takie plamy zieleni i zazwyczaj to oznacza, że albo jest tam jakiś gaj oliwny, uprawy winorośli palestyńskie, na które się przeznacza tę wodę, bo jednak przecież jest to podstawa. Trzeba zbierać te plony, trzeba je sprzedawać, trzeba wyżywić rodzinę. Ale też widać właśnie te plamy zieleni na wzgórzach, tam gdzie są te osiedla, o których wspominałeś. Też takim nierzadkim widokiem, zwłaszcza jeśli tak jak my jeździ się po tych beduińskich społecznościach, tych mniejszych miejscowościach, czy w ogóle miejsca, które nie mają nazwy na mapie, a jednak tam mieszkają ludzie, widać takie czarne, gumowe rury, przewody, którymi doprowadzana jest woda. I te przewody nie mogą zostać wkopane w ziemię. One muszą być na zewnątrz, ponieważ Palestyńczycy, Palestynki nie mają prawa do większych prac infrastrukturalnych, do budowy domów bez pozwoleń w strefie C, a one są w tym momencie rzadko udzielane. Więc te przewody na ziemi, które prowadzą do małych miejscowości od większych, one są często niszczone, przecinane, uszkadzane, a nimi płynie właśnie woda. No jeszcze pamiętajmy, że oprócz tych upraw, o których wspominaliśmy, oprócz zwykłych potrzeb domowych, mamy potrzeby na przykład szkół, szpitali, klinik, mamy potrzeby też zwierząt hodowlanych. Tam wszędzie są kozy, tam wszędzie są wielbłądy, które też potrzebują <laughs> się napić, więc to jest, jeżeli jakiejś społeczności odetnie się już na dobre dostęp do wody, to nie będą mieli innej możliwości, jak się przemieścić. Tylko że niektóre społeczności przemieszczały się już wielokrotnie, wielokrotnie w ostatnich latach. Więc dokąd mają uciekać, tego nie wiem. W głąb, ale jak daleko?
Widzisz te, nie, przepraszam, może to będzie pytanie laika, ale widziałaś te buldożery, te zrównane osiedla, powoli jakby przesuwanie tej granicy. To jest najczęstszy motyw, który gdzieś też jest obecny, że po prostu ludzie są przesiedlani, wysiedlani, zabierana jest ziemia.
Widziałam miejsca, w których były wraki spalonych samochodów, były już tak naprawdę takie szkielety domów też spalonych, też zniszczonych. Czasem to mieszkańcy sami niszczą przed odejściem, ale zazwyczaj jednak I dzieje się to tuż przed tym, jak odejdą, ale tuż po tym, jak przeniosą się w inne miejsce. Generalnie buldożerów jest bardzo dużo, ale one głównie z tego, co ja widziałam w tym momencie, nie byłam też przecież w całym zachodnim brzegu, ale jest bardzo dużo robót drogowych, czy to jeśli chodzi o poszerzanie tych głównych arterii w zachodnim brzegu, czy to jeśli chodzi o doprowadzanie właśnie dróg do nowych osiedli izraelskich. Już te drogi dojazdowe do tych mniejszych społeczności palestyńskich są zazwyczaj, no nie są zrobione profesjonalnie, to po prostu jest uklepana droga, którą jeżdżą samochody tak długo, jak mieszkańcy mogą tam mieszkać. Więc raczej zobaczymy świeżutką, pachnącą farbą bramę, żółciutką zazwyczaj, ale też może być w innych kolorach, niż zobaczymy, że za nią będzie piękna droga gdzieś doprowadzona. No nie, bo tak naprawdę nie chodzi o to, żeby ci ludzie dalej mogli tam mieszkać. To jest brutalne, ale tak naprawdę te prace infrastrukturalne właśnie dotyczą tych głównych arterii, tak, głównie tego dotyczą. Też niektórzy się śmieją, że to właśnie to nie jest droga, załóżmy Ramallah, Jenin czy Ramallah <laughs> Nablus, tylko już wymieniają konkretne nazwy, właśnie Jerozolima, jakieś miasto w Izraelu. W każdym razie wszędzie tam są te checkpointy, wszędzie tam są te bramy, wszędzie tam są te przeszkody i to jest widok, który trudno zapomnieć, bo tak naprawdę bardzo to surrealistycznie wygląda, kiedy się patrzy z perspektywy kraju, gdzie tak naprawdę wszędzie można przejechać, wszędzie można dojechać.
To pytanie standardowe na zakończenie. Jak pomóc w takim razie, oprócz tego, że link w opisie odcinka tego będzie dostępny?
Zapraszamy do wspierania działań Polskiej Akcji Humanitarnej, czy to jednorazową wpłatą, czy zapisania się do klubu PAH, żeby wspierać nas co miesiąc. Dla nas to jest ważne, bo po prostu kiedy mamy środki, możemy myśleć o rozwijaniu działań poza projektami, możemy dodawać kolejne komponenty, na przykład bardzo nas proszono o psychologa dla mężczyzn, na przykład bardzo proszono o większą liczbę dentystów, o większą liczbę leków na cukrzycę, więc wydaje mi się, że każde wsparcie jest na wagę złota. Zapraszamy na pah.org.pl, tak jak w opisie. A przede wszystkim nie zapominajmy o zachodnim brzegu, nie zapominajmy o Palestynie w ogóle.
Ja również podpisuję się pod apelem. Helena Krajewska, bardzo dziękuję.
Dziękuję.